Hej, witajcie, z tej strony benshi, witam wszystkich bardzo serdecznie i postanowiliśmy, że wyruszymy na niedźwiedzia. Chciałem pokazać, jak to wygląda. Więc tak, Castiel jako nasz dowódca przygotowuje ludzi. Yy, ja się zapytam, czy każdy ma miksturę. Każdy ma miksturę. Tylko że jestem już kwatermistrzem. <laughs> Muszę przygotowywać tutaj ludzi. Nie będę pytać dwa razy. Dobra, jest tutaj Yusuf. Me. Wyciąga dwie fiolki. Podaje je do Yusufa. O, każdy nie ma. Dobra, me. Podaje je Yusufowi. Handel. Powinno mi starczyć, mam nadzieję. Dobra. Dobrze, że wziąłem ich więcej. Wyciąga sporą ilość fiolek i zaczyna je rozdawać. Kjartan też nie ma. Dobra. To rozdajemy po kolei wszystkim. No, Machyn. Handluj. Zaraz ja nie będę miał potek. Dobra, cztery potki mi powinny starczyć. Dobra. To chyba wszyscy. Biorę fiolkę do Ludwiga, wyciąga sporą ilość fiolek, moje, chwyta za butelkę i chowa ją do sakwy. Rej dobrze przygląda się miksturą. Dobra. W takim wypadku, jak wszyscy gotowi, to wyruszamy. Me. Zakłada hełm na głowę i zapina na nim pasek. Cyk. Cholera, takie <laughs> dwie setki to dużo nie pomogą, ale lepsze to niż nic, plunął.
Mikstury do sakwy. No, no, no. Odbiera od Ludwika dwie mikstury. Drugą ręką otwiera skórzaną torbę zawieszoną przez pierś i ostrożnie je wkłada do środka, zwijając je szmatką, aby nie stłukły w środku. Herman, przysłuchaj się dyskusji. Dobra. W takim wypadku wymarsz za mną. Albo biegiem. Nie ma czasu. <laughs> Trzeba biec. Jeszcze wyjdzie fail, że ktoś nam tego niedźwiedzia zrobił. Może samotny. No może powie, że trzeba go zablokować o skałę. Kto wie. <laughs> My tu jesteśmy gotowi na poważną walkę. Dobra, trzeba będzie sobie troszeczkę oczyścić teren. Tutaj postaramy się troszeczkę pounikać tej walki. Niepotrzebnie, żebyśmy walczyli. Jakoś tracili mm, nasze punkty witalne. No, a też za dużo tych mikstur nie mam. To, co mi się tam udało zdobyć, no to mam. Jak muszę kwatermistrzować, to niestety, ale trzeba wszystko organizować. Dobra, te ścierwa tutaj zabijemy po drodze. Dobra, idziemy dalej. Tutaj prawą stroną, żeby nas żadna zwierzyna nie dopadła. Dobra, tutaj uwaga na wargi. No to jeszcze kogoś krwiopijca dopadła. No dobra, dadzą sobie radę. Najgorzej z tymi krwiopijcami tutaj. One strasznie latają i są do góry. Troszeczkę chyba je znerfili ostatnio. Ale i tak dalej są złe, jak nie wiem. Są wszyscy. Wydaje mi się, że tak. Jest Castiel, jest Topor. Dobra. Plan jest taki. E, Castiel, Topor i ja z przodu. Reszta No. To biega jak zaatakujemy. Nie atakować więcej niż dwa razy. Cholera, to był całkiem niezły trucht. Warknął pod nosem, rozglądając się i wpatrując w zwierzyny. Spróbuj mnie ktoś trafi tym tępym nożem. Dobra. Idziemy. Topór <laughs> zmierzył łowców. Dobra, idziemy zabić niedźwiedzia. To jest jego kryjówka, którą już mamy ze zwiadu rozpoznania złapaną. A tu go nie ma. No tak. Chyba nie tym razem. No to tyle. W lesie już nie ma niedźwiedzi. Dognąć po stronie. Dajemy się następnym razem, kapralu. Jak jesteśmy taką grupą? Dorwiemy, ło. To już moja pomyłka. To ma Kasiel do powiedzenia. Hmm, w sumie można iść górą przez kamienną twierdzę. Dobra, prowadź. No niech Kasiel poprowadzi, jak tam wie, gdzie mamy iść. Panowie, strasznie jest tam niebezpiecznie. No, musimy uważać. Na twierdzach to już może być dosyć niebezpiecznie. Też za bardzo nie kręciłem się w tych rejonach nigdy.
Brzytwiaki są. Dobra, jedna brzytwa zabita. Idziemy dalej. Hmm. Walimy tutaj. No ja teraz... No, trzeba tak tankować, żeby każdy po trochu dostał. O, nie mogę go nawet stargetować za bardzo. Kurde, odstaję trochę od chłopaków z tymi walkami. Dobra. Na... Wyciąga miksturę i ją wypija. Wszyscy żyją? Mamy taką nadzieję. Odbiera miksturę. Wypij, to będę cię dźwignąć na nogi. No i to chyba jeden dostał. Wypicie szybko miksturę, rany powinny się szybciej zasklepić. Jak... Jak wszyscy są cali, to... Hmm, idziemy dalej. Dokładnie, no tu trzeba blokować, jak jest ostatni cios. Bo można swojego walnąć przy polowaniu. No, w czasie walki mało kto patrzy, może was trafić. Dokładnie, dajcie nam dobić w spokoju. Dobra, żeby toporfa nie jebnąć. No, nie stargetuję go. Prędzej, o dobra. Prędzej stargetuję toporfa. <laughs> Był blok na toporfie. Dobrze, Ludwik. <laughs> Nie pierwszy... Czekaj, tak może. Nie pierwszy raz cię blokuję. <laughs> Uwaga. Masz refleks, coraz lepszy z ciebie szermierz. Jest cieniostwór. Cholera. To i nawet lepiej. Dobra, możemy zawalczyć z cieniostworem.
E, czekamy na Castiela. Mm. Dobra, też sobie pierdolę jeszcze. Masz ją, czy nie? No dajcie, dajcie, dajcie. Dajcie Castielowi mikstury. K. Śmierć. Kurde. To jest nasze zawołanie. Dobra, walimy go. No i to jest polowanie, panowie. To mi się podoba. Cieniostwór schodzi elegancko. Pięknie. Dobra. Młodzi, brać go. Kto jest tu najkrócej? Chyba Yusuf. Kajtan niech weźmie. Dobra, my obronimy transport. Wypijemy sobie miksturę. Nie, wypija miksturę. Gdy myśliwym nie wpadnie w zasadzkę zwierząt. No, to też racja. Chłopaki tutaj są e, pierwszy raz na takim wielkim polowaniu z nami. Podnosi cię stwora i zarzuca na plecy. Dobra, idziemy. To to jest mikstura. Ciemnego czerwonego koloru. Prowadź. <laughs> No to... No ja mam setki, nie od naszego seta. Cholera. Potrzebowalibyśmy może jakiegoś lepszego alchemika. <laughs> To by nam coś lepszego zrobił. Tak to się delektujemy setkami.
Piękne polowanie. Udało się dopaść. Co on chce w te brzytwiaki ponosić? Niepotrzebne tam. Na bazę nam wystarczająco spada. <laughs> Dobra, to wracamy w takim wypadku. Fajna akcja. Wczoraj mieliśmy też fajne dwa eventy. E, od razu wam powiem. Jedno mieliśmy swój własny w sprawie tego, że odegraliśmy, że Dukat nam ukradł e, wilki, które my mieliśmy. Fajnie, ja Gardomir fajny event nam odwalił. Zrobiliśmy obozowisko w lesie, tak dalej, musieliśmy warty trzymać. A jeśli my jesteśmy troszeczkę bardziej nacelowani na R P, też każdy stara się jak najlepiej odgrywać może. Też staramy się właśnie, dużo świeżaków teraz przyjęliśmy. I żeby oni też tam sobie odgrywali, uczyli się co i jak. Mm. Hmm. A skóry cienia stwora się przydadzą, jakbyśmy robili lepsze pancerze. Co pewnie podejrzewam, że w przyszłości też by się zdarzyło. No to oczywiście wszyscy idą wolno, wiadomo przez co. <laughs> Przez to, że mamy stwora, no i też musi z nami nadążać. No, no przejdziemy sobie dalej. O, tutaj widzę topór, już na walki się szykuje, no to nie będziemy odstawać, no kurde. To się nazywa szermierstwo. Takie ciosy na klatę przyjmować. Dobra, oczyścimy drogę z toporfem i Kastielem. No, bierzcie. Co się da. Dobra, my tutaj drogę tą oczyścimy, żeby nic się nie zagrowało na Kjartana. Kurde. I zaczął dzik atakować. A ja próbuję go zabić.
Dobra, jest przyblokowane. Mm, tu są jeszcze jakieś stwory. Dobra, walimy naszą ostatnią miksturę. I idziemy dalej czyścić teren. To synchro mi się zbugowało. Kastiel już tam trochę obity. Lepiej niech nie tankuje nic. Dobra, tu są jeszcze e, topielce, to je też jebniemy. No, ja tam... Jezu, topór, jaki ty dem wrażenia walisz. No mu nie jebłem nawet. Dobra. Bo topielca zabrał. No dobra, to weźcie tego <laughs> topielca, niech będzie. Coś się z niego może zrobi. Dobra. Idziemy. Telewar widzę. Yy. Dobra. Wracamy. Za chwilę. Chwilę. Dobra. Idziemy z, ze zwierzyną. Tam widziałem, że Kastiel gdzieś tam wyruszył chyba za jakimiś łowcami, którzy też polowali. No ale nasz cieniostwór, a ich tam trzy ścierwa, no to nie była ziemia. <laughs> No ale Kastiel, topór, takie dwa zabijaki to i ja <laughs> też trochę. E... Dobra. Piękne polowanie, panowie.
Mm. Wszystko do magazynu. Zaraz tam do was przyjdę. Wzywa, po czym bierze oddech. <laughs> Mam cały spocony. Ja pierdzielę, to cholerstwo waży. Dobra. Yy, udało się polowanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, łapeczka w górę i do następnego. Więc cześć, na razie. Pa, pa.